Nie ruszę się stąd.
Olga, z kim rozmawia Violetta?
Eee, to tylko pomyłka, proszę pana. Ktoś zabłądził i pyta o drogę. Boże, co za bałagan. Trzeba to posprzątać.
Eee, Olga, co ty wyprawiasz?
Wszędzie jest pełno mąki. Kto tu tak nabrudził?
Spokojnie, po co te nerwy?
Weź tu, człowieku, sprzątaj.
Dobrze, spokojnie.
Nikt nie szanuje mojej pracy.
Nie ma co się unosić.
Długo tak nie pociągnę.
Proszę cię, sprzątnij to, a jeżeli masz jakiś problem, niech Violetta ci pomoże.
Zlitujcie się nade mną. Pan chyba żartuje. Ona ma mi pomóc?
Dosyć tej dyskusji, aż mnie gardło rozbolało, naprawdę.
Niech mi pan nie przeszkadza, no. Sio, sio, poszedł stąd po skokach, raz, dwa.
Posprzątaj to. Halo, uważaj trochę.
Przepraszam cię, Violetto. Wiem, że się źle zachowałem, naprawdę.
Nie, nie, proszę cię, musicie stąd wyjść, błagam, błagam was.
Musisz wrócić do programu.
Nie wrócę, nie może pan tego zrozumieć?
Publiczność cię po prostu uwielbia. Posłuchaj, tylko ty możesz zażegnać kryzys w studiu, naprawdę. Przyszłość bardzo wielu osób jest tylko w twoich rękach.
Nie, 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 ja marzę wyłącznie o śpiewaniu, tyle.
To świetnie, bo my też tego pragniemy, prawda? No, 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 weź nagrywaj to, no. Gamoń, my też chcemy, żebyś realizowała swoją pasję.
Nie, nie próbujcie mnie, mnie, mnie przekonać, nie chcę mieć przez to jeszcze więcej problemów.
Nie wyjdę stąd. Koniec, kropka.
Aha. Mhm.
No dobra, zgoda, ale musicie już sobie iść, okej?
Hurra! Nagramy jeszcze parę ujęć z twoimi podziękowaniami, dobrze?
Chwila, nie będziecie mi tu się panoszyć, dopóki nazywam się Olga.
Dajesz, dajesz, dajesz. No, będziemy się streszczać, tak.
Skończcie już te wygłupy.
Cześć, Olga, jak się ma?
Cześć, miło mi.
Witaj, no. Co słychać?
Proszę w tej chwili opuścić ten dom i zostawić nas w spokoju. Raz, dwa, migiem. Jeśli jeszcze raz będą się panowie naprzykrzać Violetcie, osobiście się wami zajmę. Czy wyraziłam się jasno? Wynocha! <laughs> Nie martw się, kochanie. Niczym się nie przejmuj, noseczku. Oleńka obroni cię. <laughs> Bardzo proszę zachować dystans. <laughs> Eee, idź się wykąpać, maleńka.